Potrafię obejrzeć film Shrek w twojej głowie. To jest druga w nocy, dlaczego do mnie piszesz? Potrafię obejrzeć film Shrek w mojej głowie od początku aż do końca. Nie rozumiem, jak to potrafisz obejrzeć Shreka w swojej głowie. Jako dziecko miałem obsesję na punkcie Shreka, ale to nie była zwykła obsesja. Mogłem oglądać to ciągle, dosłownie. Kończył się film, to odpalałem na nowo. Codziennie. To był jedyny film, który chciałem oglądać. Oglądać! Okej. Aż w końcu zapamiętałem wszystko słowo po słowie, scena po scenie. I dzięki temu nauczyłem się perfekcyjnie odtwarzać cały film w mojej głowie, bez przewijania i pomijania scen. Ziomek, wszystko z tobą. Sprawdzało się to podczas podróży, podczas gdy tata pytał: chcesz coś pokolorować? Ja mu odpowiadałem: nie dzięki, będę oglądał Shreka w głowie. Czasem mój tata pytał, w którym momencie filmu jestem, żeby nie sprawdzić. Ziomek, to mega dziwne, to znaczy chyba spoko, co nie? Powiedzmy, byłem tak od tego uzależniony, że oglądałem to w głowie nawet w nocy. Mój tata dosłownie w nocy wchodził do pokoju i widział, że gapię się w sufit. Krzyczał wtedy: przestań oglądać Shreka i idź spać. Twój tata zaczął się o to martwić. Nie zawsze mnie rozumiał. Moja rodzina nawet zaczęła używać czasu ze Shreka. Jak film trwał powiedzmy 1,5 godziny, a oni musieli być gdzieś za 45 minut. Mówili, że będą za pół Shreka.